Jak to jest spróbować alkoholu po raz pierwszy? Stało się to w czwartej klasie liceum trzech dni po moich osiemnastu urodzinach. Siedziałem samemu w domu, gdyż była burza i gadałem z kolegami na Discordzie. Moi koledzy byli starsi ode mnie około pięć lat i jakby to powiedzieć, byli dosyć zbuntowani. Często chodzili na melanże i imprezowali, a ja przez większość czasu siedziałem w domu, a więc leżałem na łóżku i rozmawiałem sobie z nimi. Czułem się zabawnie i spontanicznie, więc w trakcie konwersacji randomowo wspomniałem, że mam w lodówce żubrówkę. Jak pewnie się spodziewaliście, ktoś zachęcił mnie, żebym trochę spróbował. Początkowo nie byłem przekonany, gdyż żubrówka to wódka, więc nie ma pięciu czy siedmiu procent alkoholu, a aż czterdzieści procent. Jednak nudziłem się i postanowiłem spróbować. Wlałem żubrówkę do kubka z lemoniadą, który miałem. Spodziewałem się, że żędleje, jednak smakowało dobrze. Nie czułem żadnych efektów ubocznych. Gdy skończyła się lemoniada, chciałem skończyć moje picie, jednak moi koledzy zachęcali mnie do brania szotów. Jak to ja, nie potrafiłem im odmówić i wypiłem jakieś pięć szotów wódki w przeciągu dwóch minut. Przez pewien czas czułem się dobrze, ale potem niekontrolowanie i losowo zacząłem dostawać odruchów wymiotnych. Moi jakże pomocni koledzy już sobie poszli, a zostałem tylko z jedną koleżanką, więc powiedziałem jej, co się dzieje. Nie będąc w stanie dokończyć zdania, nagle zwymiotowałem prosto w kamerkę telefonu i nie byłem już widoczny dla koleżanki. Od razu się rozłączyłem i postanowiłem radzić sobie z tym samemu. Poszedłem do łazienki, gdyż nie chciałem narobić brudu we własnym pokoju i tam wymiotowałem wszędzie po podłodze i do sedesu. Później wymiotowałem tylko do wanny. Byłem tak nawalony, że przez przypadek wpadłem do wanny i prawie się tam nie utopiłem. Moja siostra usłyszała hałas i mnie znalazła. Powiedziałem jej, że jestem po prostu chory, więc zawołała moją mamę. Szybko zdały sobie sprawę, że to ja piłem żubrówkę i nie jestem wcale chory. Zamiast na mnie nakrzytać, moja mama zawołała ojca, gdyż właśnie wrócił z pracy i tylko poklepał mnie po plecach i powiedział: synek, nigdy więcej takich rzeczy bez naszej zgody, i wyszedł. Nadal nie mogę pić lemoniady, gdyż przypomina mi o tym zdarzeniu.